Witamy, kochani. Dzisiaj puszczamy czarny i czerwony znak, czerwona obrączka w Pawłowicach. To jest 15 km od nas. Ten gołąb mnie denerwuje. Wszystkie chodzą, a on nie. Znaczy lata i zaraz siada. Są Pawłowice. Pisze Długowola. Proszę. Z 15 będzie na pewno. No i zobaczymy. Co on pokaże. Wyłaź. No wyłaź, nie ta strona. A i tam wieśniaku. Zaraz go. O, proszę. Czerwony znak. Obrączka czerwona. Niech idzie. Niech leci. Zobaczymy. Jak go się puści, to lata. A z gołębiami nie chce. A z gołębiami nie chce, kochani. Wszystkie latają, a on sam. Poszedł. Zobaczymy, czy wróci. No, z 2 tygodnie u nas chodzi. Zresztą mi nie zależy, bo on wrócił, żeby zginął. No ale to jak to ci nie zależy, to na pewno przyjdzie. Z 15 będzie. Poszedł dalej. Dobra, zobaczymy, czy przyjdzie. No i zobaczcie, przyszedł. 15 kilometrów. <laughs> O proszę. Czarny znak i czerwony. No nie pozbędę się go. No nie pozbędę się go do wody od razu. 15 km świeży gołąb. 2 tygodnie u nas chodzi. Idzie do gołębnika. No ja byś chciał, żeby wrócił, to by nie wrócił. A że nie chciałem, no to wrócił. No. Świeży gołąb, 2 tygodnie u nas chodzi i robi 15 km.
<laughs> Kto by się spodziewał, no. Tak raz go zaznaczyłem na czarną i czerwoną ten ma. Ludzie kochani. No i nie pozbędę się go. Niech zostaje, zasłużył sobie 15 km, zrobił. Mówię, nie chodzi z gołębiami razem, tylko sam oddzielnie i zaraz siada na budę. No, tego to nie grali. A, kochani, coś wam chciałem powiedzieć. Przełożyłem tych wszystkich ciemnych i murzynów do dużego gołębnika, a tamtych do małego. Te ładniejsze. Bo jeszcze jest troszkę za dużo tych gołębi, żeby tam były w małym. Jeszcze dokupię tam ze 20 murzynów i wystarczy do ganiania. Na zimę tego starczy. Kto by się spodziewał, no. 15 km to bardzo szybko. Na loty jest dobry, ale do ganiania jest słaby. Ale jeszcze się chcą pchać tutaj do małego gołębnika. Dobry. Rzuciłem im trochę rzepaku, mieszanki. Cwany ptak. 15 km wrócił. I to bardzo szybko. Nawet nie patrzyłem, czy jest, mówię, nie zależy mi, czy wróci, czy nie, a to patrzcie. Cwaniak. Tam jest też jedna samiczka taka nakrapiana. 2 dni chodziła, też mądry gołąb. Ale najlepszy jest ten, na rafie. Mój wychowanek. 30 zrobił. Ma moją adresówkę. Jego na zimę zostawię w małym gołębniku. Dam mu samiczkę jedną i zostawię go. Szkoda zmarnować takiego gołębia. No i tak, kochani. Jakbyś chciał, to by nie wrócił.
No i z targu gołąb kupiony i zobaczcie. Gdzie jest tamta z dwoma znakami? Nie mogę. Dwa znaki ma zrobione. Bardzo mądra samiczka. No nie wiem. Tam z tyłu gdzieś siedzi na pewno. Dobra, kochani. Pozdrawiamy.